Cześć, witajcie. Właśnie dojechaliśmy do M G Motorsport i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Aby rozwijać nasz kanał, ruszamy z nową serią odcinków. Będzie to Projekt osiemset pięćdziesiąt. Na czym ono będzie polegał? Ten oto samochód, praktycznie fabrycznie nowy Mercedes S sześćdziesiąt trzy A M G w topowej wersji z zeszłego roku, ponieważ w tym roku już nie produkują tych samochodów. Postaramy się przerobić na moc rzędu osiemset pięćdziesięciu koni. Czy nam się uda? Miejmy nadzieję, że tak. Czas na pewno pokaże. Pierwszym etapem modyfikacji na pewno jest układ wydechowy i tutaj właśnie firma M G Motorsport pomoże nam z tym. Prawdopodobnie za chwilę się skonsultujemy, ale zostanie zrobiony od początku do końca układ wydechowy. Na wstępie też chciałem Wam powiedzieć, że tutaj klient zdecydował się, że gwarancja się nie liczy, także idziemy bardzo grubo. Zostaną usunięte prawdopodobnie G P F-y, zastąpione zostaną katalizatory sportowymi katalizatorami, ale tak jak już przed chwilą wspomniałem, Michał z M G na pewno coś więcej nam za chwilę o tym opowie.
If we are one grain of sand in the middle of the ocean, can you try to understand how our touch can cause explosions? We're too great to be
Jest z nami Michał, witaj po raz kolejny.
Cześć, witam Cię.
Opowiadaj, jaki masz szybki plan na to auto.
E, tak jak wspominałeś przed chwilą, e, plany się troszkę zmieniły, robimy full pakiet, e, czyli montujemy downpipe'y ze sportowymi katalizatorami, e, robimy pełny układ wydechowy.
Tak.
E, układ wydechowy będzie oparty też e, dodatkowo na X-pipe'ie.
który nam zastąpi fabryczną elektroniczną przepustnicę, która rozdziela prawą i lewą stronę układu wydechowego.
A po co oni właśnie to elektronicznie zrobili?
Oni robią elektronicznie po to, żeby pogodzić dwie kwestie. Ładny dźwięk z parametrami samochodu. Można to zrobić bardziej sportowo, jest to o wiele trudniej, właśnie stosując X-Pipe'a, ale dedykowanego do modelu. To jest bardzo ważna i istotna informacja, że musi to być element wykonany stricte do danego modelu samochodu, nie może to być element uniwersalny, tak jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent firm robi.
Tak. Tutaj widzieliśmy, że, że jest to uniwersalne.
Tu będzie tak zrobione, nie? Tak, dokładnie. No i to nam zrobi fajny dźwięk, zrobi nam dobry parametr. Zmieniając też downpipe, będziemy mieli dosyć dużą ilość spalin, więc też będzie powiększona średnica układu wydechowego. Mamy ale fajnie, bo mamy na ten samochód pełne oprogramowanie na C N C do pogięcia rur, więc te wszystkie profile będą ładnie powyginane tak naprawdę.
Super.
To będziesz widział na końcu, jak to, jak to będzie wyglądało.
Nie możemy, nie możemy się doczekać efektu, tak jak Ci już wspominałem, klient ma jedno yy, życzenie, ma być głośno.
I będzie głośno. Będzie głośno. Zastosujemy też duże klapy z nową elektroniką. On zdecydowanie szybsza jest od tej fabrycznej i to naprawdę będzie fajnie, fajnie tutaj działało.
Okej, dobra, nie, zawrac- nie zawracamy czasu. Widzimy się za kilka dni, działajcie.
Działamy. Hej.
Jesteśmy właśnie w firmie M G Motorsport na odbiór S-klasy S sześćdziesiąt trzy A M G w coupe. Tak jak Wam wspomniałem w poprzednim odcinku, ruszamy z projektem osiemset pięćdziesiąt koni. Pierwszy etap pracy jest właśnie za nami. Całościowy układ wydechowy od samego początku do samego końca został zrobiony przez firmę M G Motorsport.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists. We fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise. Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too lit to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Thanks. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never ties. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Chodźcie, posłuchajcie, jak to brzmi. Ja sam tego jeszcze nie słuchałem i nie mogę się doczekać. Słuchajcie, jak słyszeliście przed chwilą, jest totalny roz... nie powiem co, totalny sztos. Zrobimy pewnie jeszcze jeden kolejny odcinek, ponieważ teraz nie mamy możliwości zrobić soundchecku z jazdy, a na pewno ten samochód wymaga, bo myślę, że jeszcze jak wrócimy do Wrocławia, ten wydech się wygrzeje i jeszcze wydobędziemy dodatkowe brzmienie. Jeśli Wam się podobał odcinek, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie lajka, żeby nic Was nie ominęło. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!